Pytanie, które najczęściej słyszy dietetyk? Dlaczego nie mogę schudnąć? Przecież zdrowo się odżywiam, nie piję słodzonych napojów, nie jem słodyczy, nie stołuję się w fast foodach, ćwiczę regularnie. I o co w tym wszystkim tak naprawdę chodzi? Postaram się w tym krótkim filmiku podać Wam kilka możliwych odpowiedzi na to pytanie. Zapraszam. Pierwszym przykładem i takim najpopularniejszym może być źle oszacowana ilość spożywanych kalorii w ciągu dnia. Wydaje nam się, że jemy 3 posiłki, każdy 500 kilokalorii, jemy więc 1500 i dlaczego nie chudniemy, o co w tym wszystkim chodzi? No więc niestety istnieje coś takiego jak ukryte kalorie i to może się objawiać w różnoraki sposób, na przykład zbyt dużej ilości masła rozsmarowanego na kanapce, na przykład cukier ukryty w napojach gazowanych, również śmietanka czy cukier do kawy, a także dodane mleko może zwiększać nasz bilans kaloryczny nawet kilkaset kalorii dziennie, przez co albo wychodzimy na zero i nasza waga się nie rusza, albo co gorsza, możemy nawet przytyć. Kolejnym powodem może być na przykład zbyt mała ilość snu oraz stres. A w jaki sposób? Przez to, że nie dosypiamy, podwyższa nam się poziom hormonu stresu, czyli kortyzolu. Kortyzol prowadzi do pogorszenia wrażliwości komórek na insulinę, a insulina ma za zadanie utrzymywać prawidłowy poziom glukozy we krwi. Przez co przez nadmierne wydzielanie właśnie tego kortyzolu możemy doprowadzić się do na przykład cukrzycy typu drugiego, insulinooporności, czyli chorób, które de facto utrudniają spalanie tkanki tłuszczowej. Kolejnym powodem może być również zbyt niska aktywność fizyczna w ciągu dnia, ponieważ tak, rano wstajemy, idziemy tylko do samochodu, następnie w pracy siedzimy 8 godzin, kilka kroków z powrotem do samochodu, a w domu już odpoczywamy i leżymy. No niestety, ale żeby zwiększać kalorie, powinniśmy tą niezaplanowaną aktywność fizyczną, spontaniczną zwiększać do granic możliwości, czyli zamiast samochodu wybieramy podróż tramwajem czy autobusem, robimy minimum 10 tysięcy kroków dziennie, spacerujemy z pieskiem, jak jesteśmy w pracy, to nawet kilka rundek z góry na dół po schodach bardzo dobrze się przyczyni do spalania większej ilości kalorii. Kolejnym powodem może być niestety brak cierpliwości, brak takiej wytrwałości, bo owszem, kilogramy możemy zgubić szybko, ale tutaj kluczowe jest to, aby je utrzymać, ponieważ czasami organizm się adaptuje do niższej podaży kalorii, jest jakiś tam przestój, który trzeba zwyczajnie wytrzymać, więc nawyki żywieniowe oczywiście powinny być zmienione długofalowo, a najlepiej oczywiście na zawsze, bo pamiętajmy też, że dieta to nie tydzień czy dwa, ale styl żywienia, który będzie z nami do końca życia.
I na sam koniec oczywiście nie mogłabym pominąć w utrudnieniu odchudzania występowania niektórych chorób lub przyjmowania leków. Jeżeli chodzi o choroby, to niedoczynność tarczycy Hashimoto, policystyczne jajniki, insulino czy leptynooporność. Wśród leków starszej generacji tabletki antykoncepcyjne, sterydy, a także na przykład antydepresanty. Nie są to choroby oraz leki, które uniemożliwiają schudnięcie, aczkolwiek nie ma co się oszukiwać, że jest wtedy ten proces utrudniony. Także podsumowując, pamiętajmy, że najważniejsza jest cierpliwość, trwałe zmienienie swoich nawyków, wysiłek fizyczny i nie tylko na siłowni, ale także ten nieplanowany i przede wszystkim dobre wysypianie się, odpowiednie nawadnianie organizmu wodą i pozytywne nastawienie.